Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj ze Skarżyska Kamiennej, gdzie pokażę Wam ściankę, która powstała z okazji 25-lecia zajebistej grupy USP. To co, lecimy! Ale wstęp. Musiałem trochę krzyczeć, ponieważ jest dosyć głośno, przynajmniej było, bo jesteśmy przy trasie. Patrzcie, jaka piękna okolica. Komar jak zwykle pocisnął i to ostro. Kosmiczne style. Cieszę się, że tu jestem. Już kręciłem kilka relacji ze Skarżyska. Jest i nawet Poznań. Pięknie. Coś pięknego. Jak zwykle stylowo. Lecimy dalej. Bardzo podobają mi się ogólnie te rejony, jeżeli chodzi o Skarżysko, Starachowice. Często bywam, zwiedzam. Tu mamy już bardziej flarowy styl i eksplozję kolorów.
USP, motherfucker. Ale fajny charakter. Strasznie podobają mi się długie palce i kończyny w ogóle w postaciach. Proszę bardzo. A nad nami druty kolczaste. Nie widać może, a widać, widać. Ogólnie to w samochodzie siedzi moja żona z dzieckiem i czekają na mnie. Jak zwykle musiałem ich wrobić. Ale dziękuję, że mam taką zajebistą rodzinę. I powiem wam, że rodzina jest dla mnie naprawdę najważniejsza. Po tym wszystkim, co przeszłem w swoim życiu, to jednak człowiek przewartościowuje pewne aspekty. I powiem wam, że nie ma nic cenniejszego od szczęśliwej rodziny. Ja też mamy. Pięknie. Fresh. Kuźwa, Fresh to maluje chyba od początku powstania graffiti na świecie. I chciałem printy kupić od ciebie, mordeczko, i do tej pory nie możemy się zgadać jakoś. O, i tu mamy Pchyka i Reala. Coś cudownego. To jest sztos. Totalny. Lecimy dalej.
Z tym koleżką rozmawiałem o ścianach. W tym oto zacnym mieście. A i a propos jeszcze, wiecie co? Kiedyś była w ogóle z tego miasta relacja w ślizgu. W ogóle tu była gruba scena graffiti. Ogólnie fajne imprezy kiedyś były. I jeżeli chcecie, mogę wam podesłać zdjęcie z dżemu graffiti, który był bardzo, bardzo dawno temu organizowany w Skarżysku. Ale osoby, które są w temacie, na pewno znają sprawę. Mówię to raczej do osób, które nie wiedzą. A taka ciekawostka. Trzeba tutaj tym razem nieubrudzone buty. Moje trampki do kościoła. Jest trochę stromo, ale damy radę. Żołnierz rozwożący Uber Eatsa. I tu mamy Pieruna. Też mega produkcję robi. No, widziałem trochę twoich prac. Jarałem się. Ostatnio nawet rozmawiałem z Winylem, z moim takim ziomeczkiem z Wołomina, że masz, kurde, fajnie byś kolaborację szedł z takim typeczkiem z Wołomina, który nazywa się Unit. Chciałbym bardzo, bardzo zobaczyć wasze kolabo. Może kiedyś zobaczę. Tu już geometria. Jak rzeźba. Kubizm. Coś związanego z Picassem. Bryły. Coś pięknego. Super. I ten chain. Ale kurde, zajebista praca. Kiedyś się rapowało trochę. Coś pięknego. Jeszcze powrócę do tego.
I lecimy dalej. Ogólnie w planach mam odwiedzić Kielce i na pewno wbiję na dniach. Więc będzie trochę relacji. W sumie nawet jutro bym chętnie wbił. I chyba to zrobię. Sprawdźcie to. Co tu się dzieje? Kuźnia talentów. Bagienny klimat. To jest normalnie bomba. Tak się jaram. I akacje. Jakie piękne. Uwielbiam drzewa. Ogólnie uwielbiam przyrodę. Coś cudownego. Jakie tło w ogóle. Sprawdźcie te tło. Zobaczcie, coś pięknego. A tam co się dzieje? A nie zobaczymy. Jakieś dzieciaki się drą. Tu jeszcze jest miejsce. Ktoś już wrzucił super turbo mega wrzuta. Czekamy. Lodowe kolory. Coś pięknego. Ostatnio kręciłem GS-ów trochę prac w Radomiu.
Super. No kurde, są tacy zawodnicy, że brak mi słów normalnie. Służewiec to wymięka. W porównaniu co ostatnio się dzieje na Służewcu. W sumie już dawno przestał być Hall of Fame'em. Sorry, ale muszę wrócić do tego. Cudownie. Sej to. Co, muszę kurde się tak ustawić, bo kręcę pod słońce. I tu już mamy Kielce. HRN. W tamtym roku pokazywałem wam 20-lecie chyba powstania ekipy. A może 25-lecie, już nie pamiętam, wybaczcie. Jak zwykle złowieszcze style, zęby, oczy, krokodyle. Coś cudownego. I pirat. Zawsze byłem twoim wielkim fanem twórczości, mordeczko. Mega chciałbym płytę od ciebie winylową, żebyś mi kiedyś namalował. Naprawdę do kolekcji byłoby coś pięknego. Jest Morus. I lecimy dalej. Już końcóweczka. Gdzie pieniądze za las? Tutaj tak wygląda tył tej ścianki.
Bardziej graficzny styl. Prostota, a zajebiste rozkminki. Też zawsze jarałem się właśnie taką fajną kompozycją liter. <laughs> Naprawdę zajebiste. Tęcza kolorów. Jak się patrzy na tą pracę, to ma się wrażenie, że ona po prostu leci, biegnie gdzieś. I tak to wygląda. To co? Żegnam was z potworami. Mega turbo zajebistej japiszony. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się, pozdrawiam was, Człowiek Artysta. Elo.
It's.